Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. SPEJSON, mięśnie, WOJTAS, prawo jazdy and polones, WALO, mózg. A to dzisiaj nie ma pana Mareczka? Pan Mareczek miał zawał i jest na L4. Jak to? Tak to. Podobno lewe przeglądy robił. Przyszła kontrol. Tak się chłop przejął, że go Erka zabrała. A ty, synek, co, na przegląd czy w odwiedziny? Znaczy na przegląd. No to wiesz co na stanowisko, kluczyki w stacyjce zostawi, auto na ręczny i nie gasić. Nie no, luz, nie po to się tyle męczyłem, żeby zapalił, żeby go teraz gasić. Dowód rejestracyjny poproszę. Synek, nie śpimy. O, coś się tu zaplątało, oddaję. No to zaczynamy. Trochę wstawiona była i nagle widzę, że mi się do rozporku dobiera. No to mówię do niej kulturalnie, ty jak chcesz mi zrobić laskę, to sobie najpierw zęby umyj.
<laughs> No to co, to dentystka była? A nie, a nieważne. I co dalej?
No nic, dalej to się obudziłem. Ty, SPEJSON właśnie taka rozkmina. Co jest lepiej, jak jest świnia szczupła i zgrabna, ale paskudna z ryja, czy śliczna na gębie, no ale gruba? To którą byś wybrał?
O kurna, ale trudne pytanie. Jak na maturze.
No ty wiesz, jak jest na maturze.
No chyba w chuj trudno, nie? Nikt z moich znajomych jeszcze nie zdał.
No nareszcie. A ty co tak wyglądasz, jakby ci się faza tył do przodu wkręciła? A bo szerszeń przeglądu nie przeszedł. Co zawsze powtarzam. No, że w Polsce legalnie przeglądu zrobić się nie da, bo jest bieda. No właśnie, prawie dobrze. Dobra, luz, wpadnij do mnie po zamknięciu na warsztat, jak stary pójdzie, to coś wykombinujemy. Coś długo go nie ma, nie? No trochę długo. Mam nadzieję, że SPEJSON nie nawali, bo inaczej cały misterny plan pójdzie się jebać psom w dupę. Mogliśmy pójść razem z nim. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale on nie jest zbyt bystry. Przy takim zadaniu mózg tylko przeszkadza. Hasło?
JP!
Ale JP na ile procent?
Na 50! Bo się trochę cykam.
<laughs> Dobra, właśnie. SPEJSON, czy ty wiesz, jak wygląda kartofel?
No co, ciemno było, brałem jak leci, nie? Ale nie, spoko, WALO luzuj poślady, gdzieś tam pod cebulą powinien być jeden.
No, masz fart. Dobra, zaczynamy operację.
Dobra, Walu, nie chrzeń się tyle, odbijemy 50 groszy, będzie git. To co, że co innego piszę, kto to będzie czytał? Wojtas, jak chcesz mieć dobrze przegląd zrobiony, to nie przeszkadzaj diagnoście.
Kurde, ale ty to masz łeb. Walu, a do malucha byś mi też zrobił? Jakbym ci ziemniaka przyniósł?
Pomyślimy. Dobra, teraz najtrudniejsze, bo ręcznie długopisem. Za pierwszym razem musi być. Termin następnego badania... A chuj, zrobię ci na 5 lat, żebyś co roku mnie nie męczył. Który dzisiaj jest? Kurna, jakoś tak od razu lepiej chodzi szerszeń, jak ma aktualne badanie.
Pewnie się cieszy.
No nie wiem, pewnie bardziej by się cieszył, jakbym mu olej zmienił. Albo raz w życiu zatankował 98. Walu, co jest? Jak tak przyspieszę mocniej, to ściąga mnie lekko w prawo, a jak hamuję, to w lewo.
Luzy na tulei wahacza.
A da się coś z tym zrobić?
Bez kasy?
No bez kasy.
Nie.
Mhm. W sumie idzie się przyzwyczaić. Lekka kontra przy ruszaniu, potem przy... O cholera, psy! I jeszcze macha kondon lizakiem. No to spokojnie, Wojtas, papiery masz w porządku. Bez paniki. Zatrzymaj się i udawaj, że wszystko gra. O co chodzi, panie władzo? Przecież nie jechałem za szybko. Zwyczajna kontrola rutynowa. Dowodzik rejestracyjny, proszę. No i 5 stówek poszło się, jak mawia jeden Albańczyk, jebać. Co? Ale że jak? A myślisz, że bez łapówy cię puszczę? Łapówka? No za co? Przecież wszystko gra. Synek, jak pieczątką kartoflaną robisz sobie przegląd, to strugaj tą pieczątkę odwrotnie, bo potem się jak w lustrze odbija. Poza tym przeglądu na 5 lat to nawet nowe fury nie przechodzą. A, i jeszcze jedno. Jak wypisujesz datę, to se sprawdź najpierw aktualny kalendarz. 2012 to był 3 lata temu. No to mnie, Walo, załatwiłeś.
Wiem!
Co?
Już wiem! Nieważne ładna i gruba, czy paskudna i zgrabna, ważne, żeby była chętna! I myk, matura namierny zdana, kurwa.